Że jak to było? Te kocie ruchy? Kości zostały rzucone.
Co on tam robi?
Nadziewam kurczaki.
Nadziewa kurczaki. Nadziewa kurczaki czosnkiem na bogato. Jeszcze raz.
Dzień dobry. Połamana. Znaczy chciałam powiedzieć, że po masażu było sześćdziesiąt procent lepiej, ale niestety wykonałam zbyt gwałtowny ruch w jedną stronę i mnie znowu połamało, więc znowu cierpię.
Dzisiaj zamówiliśmy jedzenie. Dostaliśmy jakąś taką bułę z sałatką. Pokazuję i objaśniam. I dla tych, co ich ciekawi, to wam powiem, że zamówiliśmy śniadanie. Nikt, ktoś je dla nas przygotował.
Sytuacja zza okna nie przedstawia się zbyt dobrze. Więc chyba wszyscy wiedzą, co zrobię. Na pewno nie będziemy tutaj już przedłużać tego kontraktu. Chyba że coś się rzeczywiście zmieni. Moja ekscytacja była zbyt wczesna, ale niestety poddaję się. Mamy wiadro, nowe wiadro i mopa.
No i co, co? Aha, dobra.
Widzisz? Ale się zastanawiamy.
Ty, ale, aha, bo czekam. Cyk, a, bo to jest, widzisz. Do płukania.
Tak. Się zastanawiamy, co tutaj jest, ten dozownik i po co. To jest jakiś...
No to na ten.
No dobrze, ale to co, wlewasz płyn do tego dozownika i co?
No płyn i...
I kiedy sobie wlewasz ten płyn na ten?
No jak kiedy? I trzymasz normalnie we wiadrze, żeby później go czasami dolewać do tego, jak wodę wymienisz czy coś tam, tak? A nie musisz lecać po całą dużą butelkę.
Mhm. No czyli to jest dla mnie bez sensu, bo po co sobie utrudniać życie, jak mogę sobie ułatwić?
Kochanie, jesteś na mojej drodze.
Mm, życiowej. Mm, Boże.
No na drodze życiowej też, ale w tej chwili chciałem przemyć te ślady, co zrobiłem.
Matko jedyna, boli. Odnośnie pleców wzięłam przeciwbólowe tabletki. Mam jeszcze usztywnienie, żebym, usztywnienie, żebym mogła pamiętać o tym, że nie mogę się zbyt szybko, gwałtownie poruszać. Moje usztywnienie jest w pasie, ale nie mogę pokazać z jakiegoś powodu.
To ja ci pokażę. Obróć się. Moje jezioro łabędzie.
Mhm.
Boli.
Prima ballerina boli, a jakby kuska nie skakała, to by grzbietu nie złamała, tak?
Oj. Kurwa, no muszę powolutku. No, muszę powolutku robić ruchy. Mam nadzieję, że mi trochę się poprawi za moment, ale nie wygląda to dobrze póki co. czternasta pięćdziesiąt czasu kambodżańskiego. Jak widać, plastiki się dalej tlą i zapewne nie przestaną tak szybko, ponieważ jeszcze jest sporo plastików do spalenia. Siedzimy przy zamkniętych oknach. Mamy wszystko pozamykane, wszystkie drzwi, okna, co tak naprawdę powoduje duży dyskomfort. dyskomfort. Musimy mieć włączoną klimatyzację na, na, na dzień dzisiejszy, chociaż tak fajnie przewiewa wiaterek, że y, mogliśmy po prostu otworzyć y, drzwi i robić sobie fajny przewiew. No ale no niestety, nie w tych warunkach. Y, I zobaczymy, jak będzie to się wszystko przedstawiało jutro, pojutrze i przez następne dni. I wtedy podejmiemy jakąś tam decyzję, jeżeli chodzi o, o właśnie wszystkie rzeczy yy, odnośnie wynajmów. Coś tam robi. Co on tam robi? Co tam robiłeś na balkonie? Poza tym, że wdychałeś plastiki.
Obserwowałem ślicznotki.
Mm. No tak, a później ja będę miała rogi przystawione, tak?
Jakie tam rogi, kobito. To nie ja się zadawałem z, z komandosami.
Czerwone. Ale komandosy to fajne chłopaki, nie?
Nie jestem zainteresowany chłopakami.
<laughs>
No cześć. Patrzcie, jaka rozpusta dzisiaj. Znowu zamówiliśmy jedzenie do domu. Nikt nie gotuje. Na bogato. A dzisiaj na obiad? Tak, leniuchujemy i obżeramy się. Mamy fryteczki. Takiego mamy hamburgera podwójnego, proszę bardzo. Oczywiście mamy coś do popicia też. No i, i co? Ewa ma to samo. Mamy jeszcze na deser po jakimś kawałku arbuza tutaj, ja to już nie będę pokazywał. Oczywiście keczupy, sosy do tego i zabieramy się za jedzenie. Mam nadzieję, że będzie przepyszne.
Smacznego! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj jest wielki dzień, znowu jeden masaż.
Słuchajcie, w ogóle chciałbym przeprosić. Znaczy, dzień dobry powiedziałem, ale chciałbym też przeprosić, bo nie wiem, jak się filmy będą ukazywać w tej chwili, bo Ewa ma problemy z plecami i nie za bardzo tak naprawdę możemy, możemy kręcić. Ja się muszę Ewą opiekować. No mamy nadzieję, że to się szybko rozwiąże. E, oczywiście Będziemy się starać robić co możemy, ale wiem, że wszystkie zapasowe materiały już zostały użyte, więc zobaczymy, czy będziemy mieli z czego kręcić te filmy. No na razie zajmujemy się Ewy zdrowiem i to jest dla nas najważniejsze. Oczywiście po raz kolejny prosimy o subskrypcję, bo mówię, mamy ponad trzy tysiące powracających widzów, a subskrypcji tylko osiemset. Także jeżeli możecie dać tą subskrypcję, to nie jest wiele trudu, to byśmy bardzo prosili, prawda?
Poprosimy, dajcie suba i łapka w górę.
No i komentujcie, komentujcie, właśnie.
Komentujcie.
Komentujcie. Niedługo będziemy mieli też jakąś specjalną akcję, tak sobie myślimy.
Mhm.
Chcemy coś zorganizować, ale o tym powiemy później lub w następnym odcinku. Zobaczymy, kiedy będziemy do tego gotowi. A na razie uciekamy na masaż po prostu i rehabilitację.
No, lecimy. Bo boli. <laughs> Jesteśmy na miejscu. Na razie jeszcze mam <laughs> uśmiech na twarzy. Zobaczymy, jak będzie później.
Zaraz się pani wymęczy, oj wymęczy.
Tak, bo strasznie boli, jak masuję, ale pomagało. No, rzeczywiście było dużo lepiej do momentu, dopóki nie, nie przechyliłam się.
Nie szarpnęłaś się po prostu, Ewu, nie musisz uważać na takie rzeczy, bo to wiem, że to nowość dla ciebie, bóle kręgosłupa, ale na to trzeba niestety uważać.
No. Hmm.
No. A będzie lepiej, będzie lepiej.
No, będzie lepiej.
Dobrze, kochanie, to teraz powiedz mi, jak się czujesz i, i jak było?
Bolało bardzo, ale powiem tak, że jest, że jest dużo lepiej. E, już teraz to czuję. E, I chciałam powiedzieć, że dalej nie mogę patrzeć w dół, bo mi ciągnie za wszystkie ten, ale jest dużo lepiej.
No dobrze, ale jest dużo lepiej. No.
Także naprawdę fajne.
Będziemy tu znowu?
Tak, przyjeżdżamy tutaj w środę. W środę rano jesteśmy.
Środę?
Mhm.
Dobrze, dobrze.
Także
Lecimy na śniadanko.
mam nadzieję, że niedługo się już naprawię. <laughs>
Na pewno się naprawisz. Oni tutaj dobrzy są.
No dobrze, dobrze.
Chodźmy. No i znowu jesteśmy na śniadanku. Znowu w Temple Design Restaurant. I znowu będziemy zamawiać American Breakfast, bo jest dobry po prostu.
Tak, a później mamy następne rzeczy do zrobienia.
No, jeszcze moje jakieś banki, ubezpieczenia.
Ubezpieczenie.
Wow, na pewno coś jeszcze będzie. Ty się miałeś chyba ze Sriele dzisiaj spotkać, tak mi się wydaje, tak?
Tak, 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 tak.
No dobra, idziemy dalej w ten dzień. Wiele razy to widzieliście, ale my znowu na amerykańskim śniadaniu jesteśmy.
Cóż za radość.
Cóż za radość. Oho, ho. Słuchajcie, wiecie co ja się dowiedziałem? Ewa tego nie powiedziała, dopiero teraz przy śniadanku po prostu. Że jak poszła na ten masaż, to to był masaż na cztery ręce. Bo nie dość, że ktoś jej masował plecy, to jeszcze chłop, jakiś chłop masował jej nadgarstek i rękę, tak?
Tak.
I to były na cztery ręce masowania.
Także masaż był na cztery ręce, tak?
Fajnie, co? Też byś chciał.
Fajnie, fajnie. No niekoniecznie, nie, no Myszko, ja nie potrzebuję tak, takich masaży. No ty masz, wiesz, problemy z nadgarstkiem.
O Jezu, się. <laughs> Z czym ja już nie mam?
Jak ci odpowiem to na to pytanie bardzo łatwo. Ze mną nie masz problemu.
<laughs> No tak, prawda, jeszcze nie mam. Ale ktoś mówił, że te rogi szybko odrastają w Kambodży.
Bez przesady.
Jedziemy właśnie do Abo Banku.
W lewo czy w prawo?
W lewo. Witam wszystkich, to ja i moja przyjaciółka, co mi na ramieniu siedzi. Byliśmy, chyba widać,
Widać ją? Widać Ważkę.
widać Ważka, piękna. Byliśmy w banku,
Płaciliśmy pieniądze.
dowiedzieliśmy się, no i lata mi teraz koło twarzy.
Chyba cię polubiła.
No chyba tak, ale fajnie. Hej! <laughs> Lecimy dalej, ale chyba już bez Ważki, zostawiamy ją w spokoju.
No dobrze, to jesteśmy w ubezpieczalni. Przemyśleliśmy sprawę, pokalkulowaliśmy, posprawdzaliśmy, zdecydowaliśmy się na ubezpieczenie zdrowotne, które obejmuje każde z nas sumą do stu tysięcy dolarów i to ubezpieczenie powinno być w stanie pokryć w razie czego koszty transportu, repatriacji do kraju pochodzenia po prostu. No i to nas satysfakcjonuje, bo oczywiście możemy korzystać ze służby zdrowia i, i różnych rzeczy. Takie ubezpieczenie, słuchajcie, jeszcze go nie podpisaliśmy, także dokładnie nie pamiętam ceny, ale chyba na naszą dwójkę będzie kosztowało jakieś osiemset trzydzieści dolarów na rok czasu. O, z tym ubezpieczeniem możemy oczywiście korzystać ze służby zdrowia tutaj prywatnej w Kambodży, ale także w krajach ościennych, takich jak Laos, Tajlandia, Wietnam. No wszystko tu to jest naokoło. Tak naprawdę to możemy korzystać na całym świecie. Oczywiście z pewnymi ograniczeniami, ale będzie ok. Idziemy, bo pani na nas czeka.
Wyszliśmy właśnie z insurance'u.
Podpisaliśmy insurance, tak jak Alan y, mówił, to jest insurance na rok. Mają wszystko zaakceptować. Oczywiście płatność będzie zrobiona jutro i od jutrzejszego dnia będzie ważny, y, ważne ubezpieczenie. Y, W tej chwili dziewczyna wzięła wszystkie, dokon- y, wszystkie detale od nas, wszystkie numery telefonów, adresy i tak dalej, i tak dalej, wszystkie informacje na temat naszego zdrowia. I ma teraz przedyskutować wszystko ze swoim szefem. Y, Oczywiście kwota, którą nam wyliczyła, to będzie jakieś czterysta siedem dolarów na rok na jedną osobę. Czyli osiemset y, z kawałkiem, dlatego że jeszcze dostaliśmy zniżkę. Przyjechaliśmy odwiedzić Adama.
Cześć wszystkim, witam.
Chłopak zapracowany jest.
Tak. A to mi jeszcze nową pracę dołożył, mikrofony będziemy testować.
Chłopaki będą testować mikrofony, a my z Riele lecimy sobie na zakupy jak.
Na babskie sprawy lecicie.
No.
Dokładnie, tak trzeba. Riele? Hello, hello.
Otworzę, bo ja wżarę odporny zrobię.
Byłyśmy w sklepie, kupiłyśmy takie szampony.
Yy, bez góry.
Jeden szampon to jest właściwie jakiś koreański szampon, który jest rekomendowany przez lekarzy na wypadanie włosów, znaczy przeciw wypadaniu włosów.
Bo że masz od góry górę, nie? Tu nie ma, trzeba będzie przykładać, ale robię w boczku trochę i on się wtedy ładnie tam wytapia i masz kurwa później ten cały sok.
Szampon nazywa się E E W dziewięć i jest jeszcze do tego odżywka do włosów z numerkiem, z numerkiem dwa.
On się nie umyka ten sok. To nadziewasz go, nadziewasz.
Sriele jest is advertising that.
Wtedy tylko nadziewasz na butelkę z piwem, nie? I to piwo, ale to się może sam zrobić.
Patrzcie, jakie piękne ma dziewczyna włosy.
Nadziewasz na ten.
Piękne, gęste, długie, szybko rosną. Też takie chcę. Zazdroszczę jej chyba. <laughs> Byłyśmy ze Sriele w supermarkecie, żeby kupić jakiegoś kurczaka, kupić paprykę, pomidorki, boczuś jakiś i będziemy chcieli robić grilla, ale się okazało właśnie, że dziewczyna właśnie złapała gumę. Więc zeszłam sobie, a ona będzie starała się to gdzieś naprawić. No i czekam na, na Srielę, żeby po mnie przyjechała. Pewnie to jakąś chwilę zajmie, więc muszę coś zrobić ze swoim czasem. Pewnie pójdę na kawę i będę się gdzieś tutaj szwendała później po drodze. A ja czekam sobie na Srielę. Dalej sobie czekam, chodzę, chodzę. Podzwoniłam już, wykonałam telefony, gdzie miałam wykonać. Czy już jestem do przodu? Mam nadzieję, że zaraz dziewczyna przyjedzie. Pewnie ma jakiś problem ze znalezieniem jakiegoś mechanika, który by ewentualnie, czy wulkanizatora, bym powiedziała, który by naprawił te. A tutaj chyba mają takie donaty, albo może mieli. Ja nie wiem, czy są, czy... No chyba są. A to ktoś do mnie dzwoni. Jesteśmy na markecie. Jest wszystko. Krewetki, kurczaki.
Sriele szaleje tutaj. Dziewczyna daje radę. Musimy zawrócić, jedziemy teraz e, po jakiś tonik. I w takim malutkim sklepiku przydrożnym kupujemy właśnie tonik. Nie wiem, ile tutaj kosztuje, ale widzę, że Sriele się zatrzymała koło tego sklepu. To pewnie wie, że tutaj jest dobra cena, albo po prostu to jest jakaś może jej znajoma. Tego nie wiemy. Idziemy podglądać.
Nie podglądaj tu przy pracy.
No proszę. No proszę. Widzę, że każdy na swoim stanowisku, jak to aż miło popatrzeć normalnie. Eee, no pięknie. Tu ziemniaczki się płuczą, myją. Tam kurczaczki się ten czekają.
Boczek na razie, pod kurczaczki i ziemniaczki.
Tu
Tym dużym zrobimy ziemniaczki później. Też będzie pod boczek, nie?
fajnie, co?
O.
Dzieje się, dzieje się
Super. No.
Tam jest czosnek obrany i kurczaki będą nadziane boczkiem.
kobito.
Tym czosnkiem.
Fajnie. Dobra.
Dobrze, naczosnkowane.
To do zobaczenia później.
Idę podejrzeć załogę przy pracy. Ewa ciężko tutaj pracuje. Papryczki kroi, proszę bardzo.
Bardzo ciężko.
Co tam jeszcze masz? O, pomidorki już przygotowane.
Mhm.
Proszę bardzo. Adam tutaj nakroił boczku i teraz... Co on tam robi?
Nadziewam kurczaki.
Nadziewa kurczaki. Nadziewa kurczaki czosnkiem na bogato.
Mhm.
No i zaraz będziemy tu grillować. Pewnie tak nietypowo, bo w takich brytwankach żaroodpornych. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zmrok zapada, światła już pozapalane. A my powoli się przygotowujemy do grilla. Będzie się działo. No i tu jest zawsze coś, co mnie dziwiło. Czyli tutejsi na przykład siedzą na stole i to jest dla nich zupełnie normalne. Dla nas to jest dziwne i nienormalne. A Sierra, proszę bardzo, przygotowuje sobie jedzenie czy coś i siedzi na stole. Rozmawia z kimś, robi sobie, przygotowuje na grilla i siedzi na stole. Ja bym nigdy na to nie wpadł, żeby tak siąść na stole. Ty zresztą, Ewuniu, chyba też nie, prawda?
Nie.
O, ktoś przyjechał, ktoś przyjechał.
Widać światła.
Nie wiadomo kto, ale ktoś przyjechał. Jeden czarny i dwa różowe. Kto to może być?
Kto to jest?
Czy ja dobrze widzę? Czyżby to
Większy czarny.
duży czarny przywiózł dwa małe różowe? I mamy Marcina z załogą.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Daddy!
Leila, Leila, już.
No patrzcie, przygotowania do grilla trwają.
好，那我们还有一个，我们 还有
Proszę bardzo, tu mamy na bogato. Nie ma miękkiej gry. No a tutaj już jeden grill rozpalony. Tam się drugi rozpala, kiełbaski. No i gospodyni gotuje.
Dobra, bo kolejka jest, panie, do nagrywania zaraz płomień zgasi.
Śpiewał. Śpiewał.
Dobra, chodź. Dokładamy to. To już po tym ujęciu.
Tu jeszcze sami.
To mówiłem, te fajne ujęcie, to już się skończyło.
To było świetne było. Dobrze, że kamery nie wyciągałem.
A ziemniaczki czekają.
Słuchaj, ale ten, a nie planujesz jakby tej...
Kości zostały rzucone. Kości otoczone mięsem z kurczaczka. Wszystko się robi i musimy chwilę na to poczekać. Zobaczymy się później. I żeberka na grillu. I kiełbaski. I piękna striela.
Witam, witam.
<laughs> Witam, witam. <laughs>
Yeah, cat fight.
Że jak to było? Te kocie ruchy? <laughs>
Jeszcze raz.
Dobra, ja nagrywam, będziesz na
Dobra, słuchajcie, kończymy już ten odcinek, bo tu się impreza rozkręca na grubo. I mówię, nie jest to przeznaczone dla wszystkich widzów po prostu.
Uciekamy, widzimy się jutro. No i znowu zamówiony tuk-tuk, uciekamy do domu. Czekamy teraz, już towarzysko się żegna i zaraz uciekamy.
Adam.
Zobaczymy się następnego dnia.